Tydzień temu na ulicy Grunwaldzkiej na przejściu dla pieszych została zabita przez pirata siedemnastoletnia dziewczyna. Poruszyło nas to, ponieważ nie znaliśmy jej, dopiero ujrzeliśmy jej twarz w momencie, gdy ją przykrywali workiem lub gdy ją pakowali do karawanu, gdy przyjechali. No, na, od razu po tragedii, po tej tragedii piątkowej poszliśmy do domu, gdy weszliśmy na internet, weszliśmy na forum Echa Dnia i tutaj w trójkę zmówiliśmy się na spotkanie w niedzielę, by po prostu tego zanie... brakuje mi słowa. Po prostu, żeby walczyć o to, żeby więcej ludzi nie ginęło na ulicy Grunwaldzkiej, ponieważ są tam bardzo często wypadki, jest dużo wypadków śmiertelnych, jest dużo potrąceń, w szczególności na tym przejściu na wysokości szpitalu wojewódzkiego. No i zorganizowaliśmy się, ma powstać marsz w sobotę o godzinie trzynastej.
No i tutaj w związku z tym zbieraliśmy podpisy pod petycją. Mamy już ponad tysiąc podpisów, zbieramy je y, praktycznie od wczoraj i marsz odbędzie się w sobotę o godzinie trzynastej na miejscu tragedii przy aptece. Będziemy szli prawym pasem ruchu na ulicy Grunwaldzkiej. Dojdziemy do wiaduktu tam na Żytniej, zawrócimy i będziemy szli wolnym tempem na miejsce tragedii. No i rozejdziemy się i to wszystko. I miejmy nadzieję, że powstanie w końcu ta sygnalizacja świetlna, by mniej ludzi tam zginęło, bo coraz więcej ludzi tam na pewno idzie schorowanych, zamyślonych, zaniepokojonych yy, wynikami szpitalnych i bardzo łatwo dojść tam do tragedii.
Prosimy też również ludzi, by przyszli na ten marsz i podpisywali się, jeżeli ktoś do nich podejdzie z petycją, swoim pismem i adresem, ponieważ taka jest prawda, że my walczymy o życie ludzkie, ponieważ gdy powstanie ta sygnalizacja świetlna, no zmniejszy się ilość wypadków, no i dzięki temu taka jest prawda, że możemy uratować kilka żyć ludzkich.
Zmniejszy się ilość wypadków. Uratować kilka żyć.
No i serdecznie zapraszamy w sobotę o godzinie trzynastej na miejscu tragedii na ulicy Grunwaldzkiej.